Jesteśmy już w budynku U, gdzie na czwartym piętrze ma odbyć się Komisja Zdrowia w sprawie ustawy LexKonfident. Są już nasi posłowie. Kolejno Artur Dziambor, Michał Urbaniak, Grzegorz Braun, pan prezes Janusz Korwin-Mikke.
Poczekaj, ważna rzecz.
Idziemy trochę podyskutować, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Limit osób w windzie, limit osób w windzie 3 osoby, a my żyjemy na krawędzi.
Trzy osoby.
A wiecie co, my jesteśmy trochę jak koleś git, więc może być nas więcej.
Tu trzeba sprawdzić, ile jest kilogramów, a nie ile osób może wejść.
No właśnie.
Jedziemy z panem posłem Hocem?
Nie no, puścimy
Nie jedziemy z panem posłem Hocem. Jest także Michał Nieznański oraz Tomasz Grabarczyk. Pozdrawiam serdecznie. O, pan prezes Janusz Korwin-Mikke oraz pan poseł Grzegorz Braun zabiorą się z panem posłem <laughs> Hocem windą.
My poczekamy na następną.
Ciekawe, o czym będą dyskutować. No a my tutaj czekamy. Panowie, jakie oczekiwania w związku z komisją, która odbędzie się o godzinie 15?
Oczekujemy, że pan poseł Hoc zaczaśnie się w windzie.
Teraz nie, teraz nie. Jak jest z naszymi posłami, to nie.
Może lepiej nie teraz, ale jak będzie wychodził, to już tam się pomyli, cofnie po coś.
O, a ja pojadę z posłem Piechą.
O, to pan poseł Artur Dziambor pojedzie z panem posłem Piechą w takim razie.
Tak, panie pośle, to tutaj schodami.
Dzień dobry.
Tak, pan poseł woli schodami, a
A my poczekamy na
Bez
nie z Arturem.
następną.
odpowiedzi.
Także zostaje nas coraz mniej.
Niech pojedziemy następną.
Zostaje nas coraz mniej. Tak, my jedziemy w takim razie następną windą. Pytanie do posła Urbaniaka. Jakie oczekiwania w związku z tą komisją?
Liczę, że ta komisja za chwilę się skończy i po jakichś 10 minutach projekt zostanie odrzucony i już nie będzie tematu i cały projekt segregacji sanitarnej po prostu trafi do kosza i już nigdy więcej nie wróci.
Panowie, jak raz mamy pustą windę, możemy jechać.
Mamy pustą windę, super, jedziemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, budynek U Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej to jest taki budynek po drugiej stronie Wiejskiej, który korytarzami podziemnymi, niczym bunkry w Wilczym Szańcu, łączy się z <laughs> Sejmem Rzeczypospolitej Polskiej.
My na czwartym. Jest parę takich sal, które wyglądają jak bunkier.
Tak. I nie ma tutaj zasięgu, bardzo trudno tutaj zadzwonić.
Oj, zjeżdżamy w dół.
I właśnie jedziemy na dół, tak, jedziemy na dół, właśnie jedziemy w ten bunkier.
Ktoś nas jeszcze ściągnął.
Ktoś nas ściągnął, ale są limity do 3 osób, przypominamy, a nasz już jest 4, czyli panowie tutaj złamią limity, ale jednak z nami pojadą.
A nas jest tak czterech. Dzień dobry.
W takim razie pytanie do ciebie, Michał. Ta komisja no może rzeczywiście zostać szybko zerwana, może okazać się totalną kompromitacją, albo ten projekt może w trybie bardzo pilnym, mało parlamentarnym szybko przejść i potem będzie posiedzenie Sejmu, więc co dalej?
No tak na śledzika.
Jakie działania będzie podejmowała Konfederacja?
To jest pytanie, jak bardzo zdeterminowany jest PiS, żeby ten projekt wprowadzić.
Nie wiem, czy to Marcin torbą już.
Na to wygląda, że nie jest. To wczorajsze mówienie o tym, że nikt nie przyjechał z Ministerstwa Zdrowia dlatego, że były robione testy, dzisiaj one są wszystkie negatywne, no to trochę śmieszne.
Natomiast co dalej? Co dalej, to jest proste, będziemy dalej protestować, naciskać społecznie.
Coś się szyby tylko pękają, ten budynek jeszcze pracuje.
Udało nam się już dwa takie projekty odrzucić, dzięki temu, że są z nami nasi wyborcy, którzy protestują czy zimno, czy ciepło pod Sejmem. Jeśli trzeba będzie protestować dalej, zrobimy to dalej. I miejmy nadzieję, że kolejny ten pomysł w momencie, kiedy wszystkie europejskie kraje powoli odchodzą od obostrzeń i od nas odejdzie i zostanie po prostu odrzucony.
Tak, na to właśnie liczymy. Już tutaj jesteśmy na piętrze czwartym, gdzie odbędzie się Komisja Zdrowia. Najprawdopodobniej osoby, które nie są posłami, nie zostaną wpuszczone na komisję. Chcę się zapytać, a ja będę dalej tutaj idź Marcin. Marcin jest naszym fotografem sejmowym. Też warto odnotować, że to właśnie jego wspaniałe zdjęcie oglądacie. Niestety tylko osoby zaproszone na komisję mogą wziąć udział, także ja się trochę odsunę. Słuchajcie, no właśnie tak to wygląda. Co dzieje się za tymi drzwiami, to będziemy mogli oglądać na kanałach streamingowych sejmowych, ale właśnie w taki sposób wygląda rzeczywistość parlamentarna dzisiaj, czyli zawsze komisje były otwarte nie tylko dla posłów, ale także dla pracowników administracji kół klubów poselskich, czyli takich osób jak my, jak Michał Nieznański. Michał jest asystentem posła Krzysztofa Bosaka, jestem dyrektorem biura prasowego i zawsze mogliśmy na takie komisje wchodzić, bo zawsze czasem trzeba donieść jakieś poprawki, czasem jakiś projekt ustawy, czasem po prostu pomóc temu posłowi, który ma mnóstwo papierologii, tematów i zawsze potrzebuje rzeczywiście kogoś, kto tam obok niego będzie mu w tej pracy pomagał. No ale niestety Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło nowe realia, jeśli chodzi o funkcjonowanie takich komisji, zwłaszcza tych komisji, które są dla nich bardzo ciężkie, bardzo nieprzewidywalne, a takimi komisjami właśnie, taką komisją właśnie jest Komisja Zdrowia w sprawie ustaw covidowych.
Dlatego osoba
To są nowe formy parlamentaryzmu, to są nowe formy demokracji parlamentarnej. Niestety w takich realiach żyjemy.
Mamy informację, że według regulaminu Sejmu asystenci posłów, tak jak ja, pracownicy biura prawnego, tak jak Tomek, nie mogą wejść na Komisję Zdrowia. Zgodne z regulaminem Sejmu, ale tylko i wyłącznie kiedy chodzi o Komisję Zdrowia.
O proszę, poseł Piecha tutaj w tle.
Na wielu komisjach jesteśmy obecni, nie ma z tym najmniejszego problemu, jesteśmy obecni jako goście. Tutaj Komisja Zdrowia widać wprowadza nowe standardy i próbuje odseparować ludzi od siebie. Czekamy na to, co powiedzą nasi posłowie. Na sali są Grzegorz Braun, Artur Dziambor, Michał Urbaniak i Janusz Korwin-Mikke, który jest jako
Janusz Korwin-Mikke, prezes Janusz Korwin-Mikke, jedynym członkiem Komisji Zdrowia z ramienia Konfederacji.
jedyny jest członkiem Komisji Zdrowia, więc czekamy, mam nadzieję, że poczekamy tylko parę minut i ta komisja się zakończy odrzuceniem tego projektu w pierwszym czytaniu.
A jeśli nie na komisji, to miejmy nadzieję, że w Sejmie. A jeśli nie w Sejmie, to miejmy nadzieję, że po prostu przez ludzi i nikt normalny o zdrowych zmysłach nie będzie takiego gniota legislacyjnego, jakim jest ustawa LexKonfident, respektował. Ani nie podpisze tego prezydent, a wszelkie kary finansowe, jeśli by rzeczywiście takie rzeczy się działy, będą uchylać sądy, co zresztą już sądy robią, wskazując, że wszelkiego rodzaju restrykcje covidowe są po prostu bezprawne. Ta władza nie jest w stanie niczego zrobić porządnie. Ta władza jest śmieszna. Właśnie dwóch takich tutaj klaunów z PiSu widzieliśmy po drodze, i pana posła Hoca, i pana posła Piechę. I jest Artur Dziambor, który idzie umyć ręce, ponieważ komisja już zaraz się zaczyna.
Który idzie umyć ręce.
Także pozdrawiamy serdecznie budynek U Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
Do zobaczenia. Trzymajcie kciuki.
Do zobaczenia.